Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o wytwórni opakowań papierowych, która znajdowała się w Cieszynie, e, nazywała się Rori. I co muszę powiedzieć, dzięki internetowi wiem, że jest to firma, która działa do dnia dzisiejszego. Dzisiaj się nazywa Rori Box, ale ja będę mówić o początkach działalności tej wytwórni. No, od mojego przyjaciela ze Wschowy Jurka e, dostałem katalog. Tutaj możecie Państwo zobaczyć. Jest to katalog, e, sądząc po pieczątkach, na rok tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy, a sama firma e, została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, czyli działała, e, działała, e, powiedzmy już pięć lat, jak był ten katalog wydany. No i ona się specjalizowała w pudełkach aptekarskich, co jest tutaj bardzo istotne, ponieważ tak się złożyło, że e, mój dziadek w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku wygrał e, konkurs na koncesję na, wy-, na wybudowanie, jakby na założenie nowej apteki w Bydgoszczy, która się miała nazywać Apteka Jagiellońska. I właśnie w tej firmie cieszyńskiej Rori zamówił opakowania do swojej apteki. Możecie Państwo tutaj zobaczyć na tej tacy parę pudełek, e, które mam, e, jak to się mówi, po dziadku. E, no tak się złożyło, że dziadek tą aptekę mógł zacząć budować w trzydziestym szóstym roku, no ale zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i ta apteka nigdy nie została otwarta. Były takie tam administracyjne przepychanki, ale no najgorsze jest to, że w czasie drugiej wojny światowej przepadło w zasadzie całe wyposażenie tej apteki. Ślady po apteczne po moim dziadku to mam w postaci mikroskopu, wagi i właśnie takich pudełkach. No ale wróćmy do tego katalogu. To jest fabryka e, kartonaży e, w Cieszynie, a robiłem kiedyś wystawę o kartonażach. Tu proszę zwrócić uwagę, jest bardzo ładna taka widokówka, w zasadzie pocztówka, na której się zamawia towary. Jest to specjalna taka handlowa. Tu oczywiście jest informacja, że przysyłamy taki katalog. E, tutaj e, e, jest dodatkowa informacja, że znacznie są zniżone ceny. No i mamy, że jest to cennik numer czternaście, więc jeżeli jest to dwudziesty siódmy rok i teraz ileś tych rzeczy było tam na pewno robionych, to wiadomo, że tych cenników musiało być więcej. No i teraz pokażę Państwu po kolei, tak wyglądają strony i właśnie takie pudełka można tam było zamawiać i mój dziadek Te pudełka tam właśnie zamawiał. Podobne okrągłe pudełka widzieliście Państwo na początku na tej tacy. Tutaj są i takie mniejsze, i wyższe. Tu na przykład jest pudełko na zasypkę. Jak Państwo spojrzycie tutaj w to miejsce, to akurat to jest dokładnie takie pudełko, które jest tutaj pokazane, tylko że na tym pudełku już jest napisane, że jest to pudełko, które będzie sprzedane w aptece jagiellońskiej. Wróćmy z powrotem do tego katalogu i też oglądajmy kolejne pudełka. No i tutaj są takie wyższe pudełka składane, o których za chwilę opowiem, ale pewnym zaskoczeniem w tym katalogu było właśnie pudełko wysuwalne, które się nazywa szubry. To jest właśnie takie pudełko. Tych pudełek zawsze miałem dużo, jako dziecko trzymałem w nich jakieś drobne swoje skarby, przedmioty i właśnie pewnym zaskoczeniem jest to, że takie pudełko, które przypomina w zasadzie pudełko od zapałek, nazywa się jako szubry. Także to jest na pewno wartość dodana z, tutaj z tej informacji. No, jak wspomniałem o tych pudełkach składanych, to proszę zwrócić uwagę, że były takie różne dodatkowe substancje. Tu na przykład w tym była emulsja tranowa, emulsja e, jako me- medyczny produkt. Oczywiście wszystko jest napisane, pięknie sygnowane, że jest to Rori Cieszyn. No i to jest po prostu pudełko, w które przychodziła butelka i to się składało i to było sprzedawane w aptece. Oczywiście tych takich rzeczy jest stosunkowo więcej, bo proszę zobaczyć, jest na przykład herbata na nerwy, również pudełko składane, jest herbata przeciw chorobom wątroby, jest też herbata z gór Harz, czyli powiedzmy zdrowotna góra. No i oczywiście coś, co do dzisiaj by się przydało, herbata na przeczyszczenie krwi i ona jest dla dorosłych i dla dzieci. I wszystko to są opakowania wykonane w firmie Rori w Cieszynie. Oczywiście mam też piękną e, kopertę, gdzie sprzedawano e, szałwię. No i oczywiście była też na kaszel herbata ślazowa i to są wszystko e, wyroby, które zostały zrobione w Cieszynie. No, nie ukrywam, że kolejne pudełko, kolejne pudełka, które tutaj się znajdują, no to oczywiście są mniejsze, większe. No tutaj na przykład jest też pewna ciekawa informacja, bo tu są pudełka okrągłe na sodę jadalną i co jest ciekawe, że bardzo prawdopodobnie, że ten katalog pochodzi z okolic Lwowa, ponieważ jest tutaj naklejka apteki lwowskiej, czyli ta soda mogła być tak użyta. No oczywiście są też czapeczki na butelki, no i właśnie te torebki.
różnego formatu. No i to jest koniec. Bardzo mi się też podoba tutaj ten napis, który się znajduje na końcu tego katalogu. Jest to na pewno taka uwaga, która docierała do wielu odbiorców tej firmy. No i jeszcze tutaj też koperta, która właśnie była już też dedykowana aptece mojego dziadka z dwoma naklejkami, które również są dedykowane. Także dużym zaskoczeniem było dla mnie, jak mój kolega Jurek powiedział mi, że posiada taki katalog. Dla mnie ta nazwa Rori była, jakby to powiedzieć, znana od dziecka, ale właśnie nie wiedziałem, że to się wszystko działo w Cieszynie. No i co fajnie, skoro firma została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, działa do dnia dzisiejszego, to jest też ewenement jak na nasze polskie warunki. Dziękuję.